Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na 16. kolejkę spotkania do PKO BP Ekstraklasy. Lech Poznań zmierzy się z Widzewem Łódź. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się 26 listopada o godzinie 17:30 na stadionie Enea Stadion w Poznaniu, na stadionie Lecha Poznań przy ulicy Bułgarskiej. Transmisja na żywo będzie na Kanał Plus Sport. No i proszę Państwa, zobaczymy, jak z Widzewem sobie Lech poradzi. Powiem Wam tak, mecz na pewno będzie ciężki dla nas, bo tak, Lech Poznań jest mega dobry, niż my, tak naprawdę, bo Lech oczywiście występuje w europejskich pucharach, no my jeszcze nie. Może kiedyś to się zmieni, się zobaczy. Ale jak będzie, proszę Państwa, remis, to będę mega zadowolony, a jak wygramy, no to już naprawdę będę mega wzruszony. Dobrze, to bez przedłużania jedziemy, a ten mecz będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania.
Kibice już wchodzą na stadion. Słychać pierwsze śpiewy. Wszyscy w napięciu czekają na gwizdek. Zapraszamy na transmisję. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Nasza ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
W takim zestawieniu zagra dzisiaj Lech Poznań. Widzew Łódź zacznie grę w następującym składzie. Zaatakował i odebrał piłkę. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Ale szata teraz na piłkę.
Wyraźnie teraz słychać kibiców niezadowolonych z decyzji arbitra. Domagali się rzutu karnego, ale sędzia postanowił inaczej. Gra toczy się dalej.
Piłkę wybijał zawodnik. Arbiter zatem wskazuje na narożnik boiska. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Jest pierwszy gol spotkania! No teraz mecz nabierze rumieńców.
Raz jeszcze możemy obejrzeć tego gola. Bramkarz miał czas na reakcję, ale za daleko się ustawił od słupka, żeby dosięgnąć piłki. Nawet jej nie dotknął. Dobry strzał, ale można było go obronić.
No to mamy 1-0. Afonso Sousa. Minął teraz ładnie. Nie dał szans na groźny strzał. Kolejorz z rożnego. Czy uda im się wyrównać po tym stałym fragmencie gry? Zagranie za linię obrony, uwaga! Dobre teraz zachowanie między słupkami. Może teraz wyrównać? I udana interwencja. Daleka piłka z rogu. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Walua. I co teraz? Gol, mili państwo! Rany boskie, co tu się dzieje? Lechici wyrównują. Czy to jest zapowiedź kolejnych bramek?
Zobaczmy to jeszcze raz. Budowanie presji przyniosło skutki. Udało się zbudować wiele akcji, a następnie sfinalizować jedną z nich.
I mamy remis. 1-1.
Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Dobry występ w pierwszej połowie, zwieńczony wyrównującą bramką tuż przed przerwą. Dał swojej drużynie oddech i szansę na nowe otwarcie po zmianie stron.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie w Poznaniu remisujemy 1-1. Zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie. Więc robimy zmiany. I jedziemy z tym, proszę Państwa. Dobrze, widzimy się po meczu tego spotkania.
Piłka znów w grze. Przed nami kolejne 3 kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać. Przechodzi do środka w kierunku bramki. Bramkarz pewnie, łatwe miał zadanie. Tak nie można wznawiać. Możliwa do uniknięcia strata. Afonso Sousa. Filip Marchwiński. Faulowany piłkarz Lecha, ale utrzymują się przy piłce. Sędzia nakazał grać dalej. Ma piłkę przy nodze. Bramka coraz bliżej. Jesper Karlström. Jesper Karlström. Marchwiński. Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Popatrzmy raz jeszcze na tę interwencję. Zupełnie nie w tę stronę. Piłka bez problemu wpada do bramki. Ktoś tu kogoś nie wyczuł, a ktoś bezlitośnie to wykorzystał.
Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. Isak. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Alan Czerwiński przy piłce. Szansa na gola! Ależ teraz wejście obrońcy. Była dobra okazja. Podanie do Alana Czerwińskiego. Alan Czerwiński przy piłce. Czy trafi do siatki? Broni ten strzał, ale co dalej? Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Obiecujące zagranie przed pole karne. Balua. Radosław Murawski. Do końca zostało już tylko 5 minut. Dogrywa teraz do środka. Uwaga! Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, remis wciąż jest w zasięgu.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Dobre ustawienie, udało się zablokować to dośrodkowanie. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Sędzia gwizdże po raz ostatni i zespół gości przegrywa. No nie tego się spodziewali.
To nie był jakiś wyjątkowo nieudany mecz w wykonaniu tego zespołu, ale fakty są takie, że żadnych punktów do ligowej tabeli nie dopiszemy. Niestety, Tomku, najważniejsze są wyniki.
Bardzo dobra forma, zasługuje na sporo pochwał po dzisiejszym meczu.
Tomku to jest na tyle dobry piłkarz, że naprawdę nie można spuszczać go z oka. Dziś dał swej drużynie ważną bramkę, dzięki której objęli prowadzenie.
No i proszę Państwa, niestety w Poznaniu przegrywamy jeszcze tą drugą połowę 2-1, a wygrywaliśmy. No nic na to nie poradzimy, bez komentarza. Dobrze, to na tyle w tym odcinku. Ja wszedłem na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.